Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie bardzo serdecznie. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus uczy nas, co zrobić, żeby w swoim życiu nie wdepnąć w minę. Otóż w swojej przypowieści o tych minach, które rozdaje swoim sługom, uczy nas, że każdy człowiek, każdy człowiek dostaje od Boga łaskę wiary. Tylko że niestety nie każdy na tę łaskę odpowiada. Bóg, który jest miłośnikiem życia, który pragnie zbawić każdego człowieka, dał nam wszystko, co miał nam do dania. Dał nam nawet swojego własnego syna, który został odrzucony przez ludzi, który, który został osądzony, zabity na krzyżu, ale trzeciego dnia zmartwychwstał. Jednak wydaje się, że nadal, po, nawet po jego zmartwychwstaniu, wielu ludzi odrzuca Jego obecność, Jego łaskę, Jego miłosierdzie i nawet jeżeli otrzymują od Niego różne dary, to w ogóle tym się nie zajmują. Zakupują te dary, marnują. Jezus nam pokazuje, że na razie jeszcze jest teraz czas miłosierdzia, czas pracy nad tym, co żeśmy otrzymali od Pana Boga, nad pomnażaniem tych min. A generalnie mina to było około pięćset dwadzieścia gram srebra. Więc wydaje się, że w porównaniu z tym, co Bóg dla nas przygotował na końcu, z tymi wielkimi, potężnymi miastami, które w, wręcza jako nagrodę za wierność dla swoich sług, to te miny są naprawdę niczym wielkim. Ale praca nad tym jest naszym obowiązkiem. Zostaliśmy zaproszeni do tego, żeby to rozwijać, żeby budować swoją relację z Chrystusem, żeby pracować nad sobą, żeby też dzielić się dobrem i miłosierdziem z innymi, żeby wypełniać swoje obowiązki rzetelnie, żeby być sprawiedliwym. To są właśnie te miny, które są w naszym życiu, ale żeby one nie stały się pułapkami, no to trzeba się za to wziąć, trzeba nad tym pracować. Trzeba nieustannie nawracać się i doskonalić w miłości. E, Oczywiście nie jesteśmy w tym sami, bo Chrystus jest cały czas nad nami. Jednocześnie Chrystus przypomina nam, że przyjdzie ten czas, kiedy On powtórnie przyjdzie już wtedy e, osądzić człowieka, rozliczyć go z tego, co zrobił w swoim życiu. I tam w tej przypowieści na końcu jest dosyć taki krwawy obraz króla, który każe zabijać tych, którzy odrzucili jego królowanie. Oczywiście Pan Bóg nie jest tym, który zabija, tak? On jest Panem życia, On jest miłośnikiem życia. Ale niestety człowiek, który odrzuca łaskę Chrystusa, który uparcie odrzuca to, co Bóg mu daje, który nie chce przyjąć Chrystusa do swojego życia, on sam skazuje się na potępienie. Ten czas łaski jest. Dopóki jest ten czas łaski, wykorzystujmy go do tego, żeby jeszcze bardziej zbliżać się do Pana Boga i żeby rozwijać to, co On nam dał. Po to, żeby kiedyś, kiedy przyjdzie powtórnie, kiedy staniemy z Nim twarzą w twarz, żebyśmy po prostu nie musieli rozpaczać, żebyśmy nie musieli gdzieś załamywać rąk, kiedy już będzie za późno. Bóg nas przed tym przestrzega. On jest bardzo poważny, ponieważ te dary są Jego bardzo poważne i są bardzo ważne i traktuje nas bardzo, ale to bardzo na serio. Dlatego też wykorzystajmy ten czas, aby dziękować Panu Bogu. Może dzisiaj jest dobra okazja do tego, żeby zobaczyć, co otrzymałem od Pana Boga, ile mi dał, żeby Mu za to podziękować, żeby na modlitwie, czy też w chwili ciszy sobie to wypisać. Co dostałem od Pana Boga, do czego mnie Pan Bóg zaprasza, gdzie mnie stawia, do jakie zadania odczytuję dla siebie. I żeby prosić Go też o łaskę wytrwałości, o łaskę wierności, aby, aby sobie tego nie odpuszczać, aby w obliczu tego, co trudne, co wymagające, nie mówić sobie, a dam sobie spokój, po co mam się trudzić. Warto się trudzić, bo na końcu, kiedy Chrystus przyjdzie za ten nasz trud, za to nasze poświęcenie, naszą wierność, otrzymamy nagrodę przebywania z Nim w niebie, w rzeczywistości, która nas absolutnie przekracza i której nie jesteśmy sobie nawet w stanie wyobrazić, ale skoro Pan Bóg to wymyślił, to znaczy, że to jest fantastyczne i że warto o to zawalczyć. Życzę Ci dobrego, błogosławionego dnia. Szczęść Boże.